Ja nie wiem, czy chcesz to <laughs> puścić, ale ja e, na przykład uważam, że on jest za tani, no nie?
Wspomniałaś o tym też, że już skończyłaś Spree. Udało Ci się w takim razie przerobić cały kurs w Spree, czy cały kurs Spree?
Tak, cisnęłam to.
Brawo! Jej, jesteś jedną, powiem Ci, z niewielu osób, jest ich parę, które w tym pierwszym Spree przerobiło cały kurs.
Mhm.
E, powiedz mi, czy, czy to było trudne, czy to było do wykonania?
Było.
Mhm.
Było do wykonania, ale było trudne. Ja będę mówiła ze swojej takiej bardzo osobistej perspektywy, bo mm, fajnie mi słyszeć, że jestem jedną z osób, którym się udało, tak?
Mhm.
Myślę, że tam tym osobom, którym się nie udało, to też nie jest żadna e, porażka, tylko jakieś inne pod, pod, po prostu podejście do sprawy.
Oczywiście, ale pewnie, bo każdy ma inne życie.
No, tak.
Pewnie nie wiem, czy miałaś e, więcej, nie wiem, czasu w domu, żeby na przykład y, poświęcić, e, czy jak u ciebie to wyglądało, że faktycznie mm, udało ci się cały spree zrobić za pierwszym razem.
A wiesz co, e, ćwiczyłam troszeczkę umiejętność odpuszczania, bo to nie jest jakaś mega moja mocna strona. Ale tak jak powiedziałam, taka moja bardzo indywidualna perspektywa jest taka, że ja kurczę dopiero zaczęłam przygodę z digitalem w tym roku i to mm, tak, e, jakby wróciłam w ogóle do rysunku w tym roku, bo kiedyś rysowałam jako bardzo młoda osoba i to mnie jakoś tak, no nie wiem, było czymś dla mnie, ale wiadomo, właśnie tak jak mówisz, każdy ma swoje życie, to życie jakoś tam się zakrada, tak?
Okej, wow. Mhm.
I te wszystkie przekonania o tym, że nie wiem, jakieś artystyczne rzeczy nie są ważne, sprawiają, że odstawiamy takie rzeczy, nie? Co na początku tworzyłam, to jest koszmar. Naprawdę, ja wiem, że nie wolno siebie tak oceniać jakby na super poważnie, dlatego mówię to ze śmiechem, ale totalnie nic nie umiałam e, i beznadziejnie się poruszałam po tych programach e, graficznych, konkretnie po e, Kricie tak naprawdę. Potem zaczęłam myśleć o Clip Studio Paint, po prostu gubiłam się, tak? Miałam tutoriale na YouTubie, ale z Krity jest tego sporo, głównie po angielsku, szczerze mówiąc, więc jak dla kogoś to jest bariera, no to będzie mu w ogóle trudno, tak? Bo mamy swoje polskie, ale są słabe.
Tak, tak.
Więc e, gdzieś e, zajawka tej takiej inkluzywności, że to będzie dla różnych osób, że może być na początkującym poziomie, to na pewno też mnie przyciągnęło. Mm, Że było to spree, w sumie to było dla mnie coś takiego okej, bo będzie mnie to motywować. Ja jestem osobą chyba, która potrzebuje dużo, mm, no nie wiem, <laughs> bodźców.
Mhm.
Ja się nudzę szybko, tak?
Mhm.
I to nie jest tak, że jak ja się nudzę, to ja porzucam, porzucam, tylko wtedy na przykład tak robię, bo muszę.
Mhm.
Nie?
Mhm. Mhm.
A tutaj to tempo było też takie i właśnie bardzo róż- duża różnorodność zadań, że szczerze mówiąc, no nie bardzo było kiedy się znudzić. Jak ktoś jest super początkujący, no to dostanie więcej chyba niż się oczekiwał, tak? Bo w ramach kursu też jest naprawdę spory ten moduł o tym, kurczę, no i jak zacząć na przykład zarabiać na tym, przygotować to portfolio, no tam do tego to już w ogóle się nie spodziewałam. Wiesz, chyba moja wyobraźnia nie poleciała tak daleko, że to będzie tak kompleksowe i że pierwszy raz w życiu ktoś da mi mm, no taką możliwość No dobra, zobacz, czego się nauczyłaś, co umiesz, oceń swoje umiejętności, a możesz na tym e, spróbować zarobić, jeśli będziesz chciała.
<laughs> No, no, no.
Czy go tak aktualizujesz tak naprawdę na bieżąco, tak? Ktoś zgłasza coś e, i okej, materiały może część będzie no, w, w jakiejś formie zamrożona, wiadomo, że to tam można jakoś e, zaktualizować też, ale no jest jakby dyskusja z tymi kursantami, tak? Nie wiem, ktoś chce skonsultować, kurczę, jakąś pierwszą umowę, wiadomo, że nie wypowiadasz się z punktu jakoś widzenia prawniczki, czy nie wiem, księgowej, no bo to nie są twoje kompetencje, ale ze swojego doświadczenia i mówisz, na co zwracać uwagę, tak? To jest naprawdę no, żywa wiedza, która ona nie staje w miejscu. Jesteś też bardzo zaangażowana rzeczywiście. E, No, dla mnie Spree było ważne, bo właśnie dawało mi taką, nie wiem, strukturę, coś takiego, że mam ten e, deadline, tak? Lekcje dla mnie są cudowne, bo ja jestem osobą, która, nie wiem, no ma taki czas, że raz mam tego dnia czas, e, raz, nie wiem, w nocy, raz rano, więc mogłam sobie to jakoś, wiesz, w różnych godzinach odtwarzać. Ja się cieszę, że właśnie miałam taki dostęp do tej grupy, e, że jestem na Discordzie, bo nie jestem tam jakoś, nie wiem, zawsze mega aktywna, czasem trochę bardziej, czasem mniej, ale no zawsze ktoś tam jest i to są naprawdę ludzcy ludzie, nie wiem, nikt tam nikogo nie zje, no jest fajnie po prostu, tak? Więc jest taki community trochę, nie? Że bez presji, nie musisz tam całego życia poświęcać Discordowi czy coś takiego, ale jak potrzebujesz porozmawiać albo bardzo potrzebujesz, żeby ktoś pierwszy raz ocenił twoją pracę, no to nawet nie musisz na jakiś w ogóle tam główny kanał wrzucać, tylko właśnie na ten kursowy i tam jest mniejsza grupa ludzi i oni będą no dla ciebie na chwilę, tak?
Mhm.
I, i z różnych perspektyw to sobie ocenią. Będę starała się mm, wziąć udział w drugim sp- e, spree z jakimś może nowym projektem. Mm, mm, Chciałabym zacząć tworzyć portfolio i kto wie, może nawet szukać jakichś zleceń, no bo w sumie to szkodzi. Słuchajcie, warto porównać się do samej siebie czy samego siebie, tak? Ja naprawdę startowałam w tym roku i nie uważam, że jestem jakąś super ilustratorką, ale wiem, że będzie lepiej, jeśli będę to ćwiczyć i to jest też mój plan, tak? Że chcę pracować nad tym, chcę rysować, nie chcę się poddawać. E, Uwaga z takimi wewnętrznymi krytykami, że coś ci nie idzie, że wszyscy w grupie pięknie rysują, a ty średnio, tak? Bo naprawdę tam są różne poziomy, a, ale warto w siebie jakby w taki zdrowy sposób uwierzyć, tak? Że właśnie dostrzec proces, że na początku się rysowało, kurczę, kreskami kolorowymi, bo człowiek bał się kolorować, a teraz może bawić się teksturami, nie?
Mhm.
I że to jest realna zmiana.